Witam, tutaj Siklawa, a to jest symulator demolki i burzenia. No, w sensie demolki i budowy, tak o. I właśnie właściwie gdzie ja jadę teraz? Ja chciałem zarobić pieniądz i kupić działkę, tak jak scenariusz każe. Trzeba kupić posiadłość i zbudować na niej drewniany budynek. Ale ja gdzieś jechałem, ja mam jakąś mapę gdzieś, znaczy gdzieś jakąś drogę zaznaczoną. A to do scenariusza chyba, nie. Ja potrzebuję pieniądz. I chciałem chyba zburzyć stodołę, tak jakoś to było. Tak, dobrze. I tutaj proszę mi punkt ustawić, bardzo dobrze. I teraz jedziemy tam, to jest 200 metrów stąd, ja tutaj koguta mam włączonego, mogę sobie tu zawrócić, bardzo proszę. Nie jestem pewny, czy dokładnie kogut działa na tej zasadzie, jak się ma pomarańczowego koguta, chyba można się zatrzymać w miejscu, w którym normalnie nie można się zatrzymać, jakieś takie pierdoły. Dobra, i to jest tu. Trzeba zburzyć tę stodołę, całą chyba. Dobra, zaparkujemy sobie, może nie tak na drodze, tylko tutaj na miejscu do tego przeznaczonym, proszę bardzo. Deszcz pada cały czas, kurczę, co to słońce jakieś takie czerwone, ja nie wiem. Dobra, akceptuj kontrakt. I tutaj muszę mieć tę dużą koparę z tym dużym takim wibrującym czymś. Tu oczywiście w dobrym miejscu cegły ktoś zostawił, bo czemu nie? Dobra, i to trzeba całe wyburzyć, rozumiem, tak? A czemu tutaj taka dziura jest? Ja tu wpadłem, nie mogę teraz wyjść stąd. Halo? Halo? Jest wyjście, dobra. Już się bałem, że nie wyjdę. Kurczę, szkoda, że tego się nie da jakoś tak, wiecie, dojść to tam normalnie i tam jakoś, chyba że można, nie wiem, spróbuję tu wskoczyć. Dobrze, wskoczyłem. Można tutaj tym? Chyba nie bardzo. Dobra, zburz stodołę używając koparki, to użyjmy w takim razie koparki. Cegły to pewnie bym mógł zniszczyć ten, dobra, nie wiem, nieważne. Parking. Tutaj proszę mi tu koparkę zaraz ściągnąć. Koparka, tu proszę, proszę, proszę bardzo. I to chyba nie z tym. Zaraz. To ja bym chyba musiał mieć ten dynks taki właśnie wibrujący, o którym mówiłem wcześniej, w sensie, że młot pneumatyczny. Pojazdy, koparka jest tu. I proszę mi tutaj młot pneumatyczny zainstalować. Dziękuję bardzo. Dobra, jedziemy stąd. Burzyć. Mam nadzieję, że tu wystarczy tylko dół rozpierdzielić i wszystko padnie, cała reszta. Dobra, stanę sobie może tak tutaj na środku tego i powinno być ok. Dobra, teraz się przełączamy na ten tryb. Nie w tę stronę oczywiście, dlaczego by nie.
Jakoś tak, Coś się dzieje. Tylko moment, bo ja bym chciał mieć nie w tę stronę, ja bym chciał mieć to bardziej tak skierowane. Doskonale. Dobra, o to wystarczy, a zaraz. To wystarczy tak po prostu jechać tym młotem, tylko że ja jestem ciekawy, że jak to sobie dam na tej wysokości, o, jak się przełączę, jak będę po prostu jeździł dookoła, nie, nie działa to tak? Nie działa to tak. Mniej więcej. <laughs> Mogę się czasami zaczepić o coś, ale generalnie znając moje tutaj, mój skill w używaniu tego ustrojstwa, ojejku, to dużo szybciej będzie, jak będę tak jeździł dookoła i chyba rzeczywiście tak jest. Halo? Jechać jak w Battlefieldzie fizyka normalnie, to jest dopiero. Dobra, w drugą stronę. Coś tam trochę popsułem. O, już mamy w sumie prawie 10 tysięcy. Mimo tego, że tutaj na razie nic nie zrobiłem konkretnego, to altany i tam to pole namiotowe, jakieś tam zyski generuję na bieżąco. Bardzo miło z ich strony. Dobra, tak, tak, tak. Pięknie, no jak w Battlefieldzie. Lepsza fizyka jak w Battlefieldzie normalnie. Dobra, do przodu, do tyłu. No i jazda z tym. Jeszcze trochę. Pięknie. I co, już? Nie, jeszcze zostało tam w środku trochę. I jeszcze tutaj jest. No, hops, dobrze. I teraz jeszcze musimy tam jakoś... O, pięknie. I teraz sięgnę tamtym. W, nie, S. I ten. Dobra. No i co dalej? Mogę sobie tam jakoś podjechać jeszcze? Chyba z tamtej strony byłoby łatwiej. Jej, przestało padać, przynajmniej tyle dobrze. To chyba wystarczy to zburzyć. Nie wiem, co tam jeszcze innego. Jakoś tak mało tych punkciaszków trochę. Dobra, ścianki działowe, kurczę. No. No nie, teraz się zaczepiłem ewidentnie siłowniczkiem. Ale moment, a jakbym tak? No tak, z rozpędu też nie na proszę. Proszę mi to zburzyć. Moment, podjadę sobie tak na poważnie tutaj. Gdzieś, nie, jeszcze inaczej. Tak, bliżej się już nie da. Tylko właśnie, moment, tak, tak. No jaha, i trochę za blisko podjechałem, bo mi sufit przeszkadza. Dobra, to sufit troszeczkę rozmontujemy. Trudno. Odkroimy sobie tutaj kawałek, żeby był dostęp do reszty. Kontrakt ukończony, ale tak jak mówiłem, to jest porządna firma, nie zostawiamy przeważnie takich niedokończonych rzeczy. Zburzymy wszystko, co się da. O ile mi się będzie chciało jeszcze za 3 sekundy.
Tu. No, burzyć. Burzyć. I jeszcze tutaj. Ostatnia ściana, już ostatnia ściana. Proszę, proszę tu się odblokować. Tutaj trochę tak. Na dół, co jest zaś tam? Zaś o sufit, no. Z tymi sufitami, kurczę. No, dobra, poszedł sufit. Nie poszedł. Do góry. Nie wiem już, co robię. Jakoś bokiem to wszystko. Dobra, spokojnie. Do góry, do tyłu. I teraz do przodu. O. Na dół i do przodu. Nie mogę, bo się zablokowałem znowu. No, walone sufity, no. Nie, ja to dokończę, spokojnie. Tylko jakby mi się tak sterowanie nie merdało co chwilę, to by było też dobrze. O, o, o. Dobrze. I jeszcze tutaj, tu, jeszcze tu i jeszcze... Jak mi się to sterowanie myli, to jest po prostu dramat jakiś. O, dobra, jest wszystko. Wszystko w temacie. Enter, już mam dość. Zakończ kontrakt. Dziękuję bardzo. 1100 i premii jeszcze więcej niż normalnie ten normalny zarobek, czyli 2700 plus 1000. Dobra, mam pieniądze na posiadłość, na której mogę zbudować drewniany domek. Jej, jadę tam. Bierę. Tam trzeba będzie coś walcem ogarniać, bo po to walec mi był w poprzednim odcinku kupiony. Także tego. I jedziemy. 400 metrów stąd. Trzeba kupić posiadłość. Posiadłość to mi się zawsze kojarzyło już z jakimś domem czy coś, a to jest po prostu teren. Kup, nie wiem, działkę, może by było lepiej tak to nazwać, ale kij tam. Dobra, wyjeżdżamy z tego rejonu. Dobra. Ekran ładowania. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt długo trwał, bo nie będę wiedział, co mam mówić, ale na szczęście trwał dość krótko, więc okej. No i tutaj na wprost, nie, a gdzie 800 metrów? Myślałem, że to tu już jest ten placyk. Dobra, a pamiętam tu, jechałem tutaj, skrót zrobiłem sobie ostatnio, tam tą dolinką. Dobra, ale teraz jedziemy drogą, jak w prawdziwości, kurczę. Tutaj też jak w prawdziwości zaraz, ojejku, bez ABS-ów, tak? Dobra. Idziemy, wyprzedzamy. Jeden samochód, pod górkę, bez widoczności dobrej, tak nie wolno. Tu moja koparka stoi, co ona tu robi? I wywrotka tam stoi, co one tam robią? Ja nie wiem. Dobra, jeszcze 300 metrów. Kurczę, tak daleko jakoś dzisiaj ta wycieczka. Dobra, 200 metrów, czyli jeszcze tutaj w lewo, albo tak sobie pojedziemy na przykład. Ojejku, to nie był dobry pomysł. Nie, nieważne, wszystko się udało. To dokładnie to było zaplanowane. Okej, i jest tutaj posiadłość. O, a tu jest do kupienia to coś, co będę musiał kupić później. Ja sobie tu jeszcze to zobaczę.
To trzeba będzie później na 100% kupić, bo są jakieś misje. Tak. To jest fajna zabawka. Ile to kosztuje? Jeszcze nie mogę, poziom 20 tysięcy. No dobrze, ale to może coś będziemy zarabiać na tych rzeczach tutaj jeszcze, na przykład o, kup, czynsz mogę? Dobra, wyrównaj grunt, trzy etapy są. Co my tutaj mamy? Wyrównaj grunt używając walca, później dostarcz deski, zbuduj drewniane ściany, potem zbuduj drewniany dach, wzmocnij drewniane ściany gwoździami. Dobra, będziemy robić. Wszystko mogę zrobić. Wszystko tutaj, kurczę. Dobra, akceptujemy to zadanie. Przyjąłem zadania w drewniany budynek. Gdzie jest tutaj parking? Gdzie pochodnia jest jakaś? Tutaj jest pochodnia. A tu jest co? Tu złom jest. Za 1000. I tutaj też do 2000 tu tych dolarów już leżą. Tego. Dobra. To ciężarówkę sobie tu dostarczymy. Nie, nie cię. Aha, wywrotkę, halo. Jeszcze raz. Wywrotkę, bo chcę ten złom pozbierać. Mini ładowarkę, żeby go podnieść i walec drogowy, żeby walec. No. I się prawie nie pomieściły te wszystkie rzeczy. Dobra. Teraz tak, do tego maleństwa ja bym potrzebował mieć inną rzecz niż mam teraz. Czyli pojazdy, mini koparka. Ja potrzebuję chwytak w tym momencie. Najpierw ten złom se pozbieram, póki pamiętam o tym i wrzucę do miejsca, w którym chcę to wrzucić. Pozbieramy złom. Dobra, spacja. A halo, spacja. Nie podniosłem tego. Dobra. Mogę tu wrzucić dwa, mam nadzieję, że no miejsca jest tyle jak na dwa takie. Dobra, jeden jest. Jeden ładunek złomu, zaraz drugi. Może tu gdzieś jeszcze w okolicy jest tego więcej. Trzeba będzie poszukać. Takie easter eggi, kurcze. Dobra, bierę. I mam nadzieję, że tutaj się zmieści więcej niż jeden taki dzinks. Albo i nie. Tylko chyba to krzywo po prostu wrzuciłem trochę. Spróbujemy jakoś od dupy strony. Auć, przepraszam. Co? Wyklepię się. Dobra, i teraz to wrzucę tutaj, czy nie? Tylko niech mi się to przestanie tak bujać. O, dobra, jest. To miejsce są na... Miejsca jest chyba na trzy takie. Dobra, nie wiem, czy tutaj są, ale to już 2000, tyle co dwie misje, kurczę, takie średnio interesujące. Okej, to zostawiamy, wsiadam teraz do walca i będziemy walcować. Pierwszy taki, kurczę, pierwsza taka misja z walcem. Dobra, w prawo. Jedź. To nie jest zbyt szybkie. <laughs> Ale okej, jakoś tam jedzie. Nie wiem, czemu FPS-ów jest tak mało. Trochę przy tym. A tutaj jest jeszcze dobry motyw chyba na miniaturkę, kurczę. Uwaga.
Czekaj, tak jakoś z boku jeszcze, tak żeby było fajnie widać. Tutaj się tak słońce jeszcze odbija. O, pięknie, jak się słoneczko... O, już się przestało odbijać słoneczko. O, jest, pięknie, dobrze. Okej. Trzeba tutaj po prostu pojeździć. I tutaj są takie miejsca, gdzie ta tekstura jest trochę inna. Także to tylko tyle w temacie. Mam nadzieję, że w ogóle to będzie warto tutaj tę działkę wybudować, tutaj ten domek i tak dalej, że z tego będzie jakiś konkretny hajs, bo 10 tysięcy trzeba było zapłacić za działkę. A jeszcze przecież walec ile kosztował? 7 tysięcy chyba, czy ileś. Nie rozumiem za bardzo tego dźwięku, co prawda, jeszcze jaki jest podczas walcowania tym walcem. No ale nie czepiajmy się aż tak. Dobra, jesteśmy już ponad w połowie. Jeszcze tutaj dwa razy. Oczywiście na pewno będzie znowu zaliczone, zanim zrobię wszystko, co tu widać. Ale jako że nawet u ludzi cudzych robimy, <laughs> u cudzych ludzi, na jakichś innych misjach robimy wszystko porządnie, tutaj też zrobimy wszystko porządnie. Nie zostawimy tutaj jakichś takich niedoróbek. Chociaż ja tu nic nie widzę, tam już nic nie zostało, tak na mój gust, no, ale trochę zostało, tu po prawej też, ale nikt nic nie widzi. To jeszcze tutaj raz chyba przejadę i styknie. 34, 35, 36, no tu jeszcze trochę zostało, tak na mój gust, ale dobra, kij tam. Sfinalizuj, wszystkie zadania wykonane. Okej, już mam 1/3 zrobioną, teraz jeszcze reszta. Czyli trzeba tutaj dowieźć deski. Jak nie spełniam wymagań? Muszę tu deski przywieźć? No dobra, to przywieziemy deski, tylko że tu mi proszę jeszcze teraz ciężarówkę. Mam nadzieję, że jak tutaj teraz wsiądę... Tak, jest ten plac tam zaznaczony. Dobra, to będę mógł tutaj sobie załadować deski. Dobra, enter, tak. Deski, 5 sztuk, 750, jeszcze mnie stać. Dobra, mamy deski. I będę musiał jeszcze później raz po taki ładunek tutaj przyjechać, zdaje się. Dobra, wow, ale mnie tutaj zarzuciwszy lekko. Dobra, jedziemy. Jedziemy. To nie jest tak daleko chyba, nie? 600 metrów, ale czy to jest 600 metrów do posiadłości, czy to jest 600 metrów tylko do końca tej strefy jednej z? Nie, nawet. Bardzo mnie bawi, jak ta naczepa podskakuje czasami. No, powinna tak jakby trochę wypaść, ale co tam. Dobra, wyprzedzamy, spychamy, kurczę, co tam? Ja tu <laughs> jadę z drewnem, a nie... O, zmienił, nie, myślałem, że w drugą stronę stwierdził, że jednak jedzie. Dobra, tutaj sobie skrótem... Nie, dobra, latarnia śmierci to jednak nie skrótem, a poza tym tam mnie wcześniej fajnie wybiło. Tak jak mój kanał na skrapie, kek. Także lepiej sobie pojedziemy normalnie, normalną drogą.
No i dobra. I mam, tak? Enter. Wyładuj materiały. Jest, jest. Akceptujemy teraz zadanie. I trzeba sobie tutaj przenieść rzeczy. Tutaj sobie stanę, wysiądę i tu gdzieś... Gdzie mi wszystko posprzątali, no. Przecież ja tu koparkę miałem przywiezioną. Gdzie ona teraz jest? Nie ma. Dajcie mi mini ładowarkę. I pewnie zaś będzie z... Nie, dobra, jest z haczykiem. Bardzo ładnie. Dźwięk tego, taki klekot rozpalania, odpalania tego silnika. Dobra. Trzeba będzie tam tylko to przewieźć w 5 miejsc i potem powciskać F i będzie chyba wszystko w temacie. Chyba, że jestem w błędzie, że tu coś bardziej jest, bardziej to jest rozbudowane. Dobra, tak. I... Nie F, halo, spacja. Nie ten klawisz. Nie ta gra, nie ten klawisz. Dobra. Zbuduj. Mogę przez to przejechać? To wygląda jak świeży beton trochę. Chyba jest świeży beton, bo tak jakby trochę wjechałem, dobra, nieważne. Spacja. Jedziemy dalej, po więcej. Tyłem to jeździ chyba tak samo szybko jak przodem, więc tutaj akurat dużej różnicy nie ma. Dobra, bierę drewno. Spacja do góry i jedziemy. I jeszcze sera, i jeszcze se miniaturku zrobię, tak, znaczy screenshota tak na wszelki wypadek, bo fajne miniaturki to jest połowa sukcesu, kurczę. Dobra, pyk, pięknie teraz mi się udało tam wmontować. Skrzyneczki mogę, no, mogę sobie przesunąć nawet trochę, okej. Dobra, bieremy kolejne dechy. No tak to ja se ich nie wezmę. O, tak se wezmę. Dobra. I rzucamy to tam. Na dół. Pyk, pięknie. No prawie, prawie dobrze. Dobra. I jadymy po kolejne dechy i jeszcze jedne i będziemy mogli sobie troszeczkę powciskać F, żeby coś zbudować prawdopodobnie. A później jeszcze więcej dech i... O. Chyba, jeżeli może źle doczytałem, może tam nie trzeba już desek więcej dowozić, nie wiem w sumie. Ja muszę zaraz zobaczyć. W każdym razie nawet nie jest taka droga ta budowa z tego jak na razie co widzę. Najdroższa była chyba działeczka. A tak to po 750 ewentualnie ładunek desek przywieźć, to tam damy radę. Dobra, zaraz będzie ciemno tak w ogóle. Fajnie jak jest noc w tej grze, bardzo mi się podoba. Wcale żaden sarkazm ani nic. Nie no, nie jest źle, coś tam widać przynajmniej. W Spin Tires najgorzej było w nocy jeździć, bo wtedy nic nie było widać zupełnie. Dobrze, wysiadka. I teraz co? Zbuduj drewniane ściany. Po prostu wciskamy F.
Tak się stawia domy w tym królestwie, kurczę. O, wszystkie zadania wykonane. Proszę! Jaki piękny parter. Jeszcze tak na do widzenia to młotknąłem to trochę. Dobra, sfinalizuj. Proszę bardzo, dziękuję bardzo. Okej. No i jeszcze trzeci etap. Mam nadzieję, że uda się szybko ogarnąć zaraz. Nie wiem, co tam było potrzeba do tego właściwie. Gdzie to jest ta tabliczka? Dobrze, co tu trzeba? Znowu deski, tym razem 4 sztuki. I trzeba drewniany dach i trzeba wzmocnić ścianę gwoździa. Dobra. Jadymy tym trackerem. Pole namiotowe wymaga konwersacji. Konserwacji znaczy się. Idziemy tam. Betonowe, nie, pole namiotowe. Gdzie jest pole namiotowe? Nie. Nie. Gdzie jest pole? Moja firma, ogród, pole namiotowe 1. Tutaj jest, tak? Dobrze. To sobie tam tak są podjedziemy. I co tu trzeba zrobić? To jest z tej strony. Co tu trzeba zrobić? Dostarcz worki. Aha, to jedyna konserwacja, jaka tutaj jest do zrobienia, to te nieszczęsne worki, których szukałem ostatnio po całej mapie, a się okazało, że są na tym terenie właśnie, tutaj gdzie byłem. No cóż. Dobra, no nie, no taka konserwacja to jeszcze można. No nie, żeby ktoś, komu tutaj to wynajmujemy, nie mógł sobie wziąć, ruszyć tyłka i czasami te worki tutaj przenieść w miejsce, w którym powinny być, ale ja się czepiam tylko tak. Ja się lubię czepiać czasami. Dobra, bierę worek. Idziemy do kontenera. Jeszcze dwa. Nie mogę oczywiście dwóch, bo tak to jest takie ciężkie i wszystko, że nie mogę dwóch naraz wziąć. Jeden do jednej rączki, drugi do drugiej rączki. Bo dlaczego by tak? Dobra. Zawsze tym młotem łażę. Dobra. I ostatni wór. I proszę generować przychody dalej, dziękuję. Sfinalizuj. Nie wiem po co taki teraz ruch tej kamery i taka muzyka teraz i w ogóle wszystko. A, okej. Dobra. To my kontynuujemy w takim razie ten scenariusz. Nie, moment, ja muszę do składu drewna, który jest tutaj. Akceptuj. I ja bym tutaj chciał teraz przywołać ciężarówkę. To jest takie trochę cheatowanie, nie? Tak se teleportować wszystko, kurczę, zamiast po prostu wsiąść i przejechać. No i tak zaraz będziemy tym jeździć jeszcze znowu, także tego. Dobra, proszę, 4 sztuki tym razem tylko biorę, panie Heńku. Kup materiał, akceptuj, ok. Dobra, no i jedziemy z tym. Piękne zawracanie. Dobra, jazda. Trochę dziwnie, w dziwnym miejscu to światło jest pod tą... Halo, proszę tu skręcić. W trochę dziwnym miejscu jest to światło pod ciężarówką, tak jakby nie z tych reflektorów, co trzeba, tak jakby opony świeciły, albo co. Ale okej. Dobra. 500 metrów. Tutaj <laughs> cały czas ta koparka stoi, ta wywrotka. Czy w tej wywrotce w ogóle jeszcze jest ten złom, który ja tam wcześniej załadowałem? Ja muszę to sobie sprawdzić później. Czy w tej wywrotce są te dwa ładunki złomu? O, ta, aha, w sumie zaraz czekaj ta. Ta wywrotka właśnie stoi przy skupie złomu. Także byłoby całkiem miło, Mogę chyba sobie tam przejść pieszo. Byłoby w sumie całkiem miło, jakby w niej były ten to mamy darmowe 2000. Ale nie wiem, czy to nie znikło. Nie wiem, czego się mogę spodziewać. Zaraz mi się paliwo w tym ustrojstwie skończy. Dobra. Sobie tak zjedziemy na bok, żeby potem było łatwiej zawrócić. I idę. Proszę mnie nie przejeżdżać. Czy tu jest złom z tyłu? Jest! To bardzo ładnie. Patrzcie. Tylko sobie tu wjadę. Enter. Sprzedaj, sprzedaj. No i 2000 wpadły w sumie bez większego wysiłku. Dobra. Wracamy w takim razie do ciężarówki. I jedziemy z tym, nie z koksem, tylko z drewnem właściwie. Hech. Łup <laughs> w latarnię znowu. Proszę mi tu nie wjeżdżać, halo, nie widzi pan, że ja tutaj zawracam, manewruję. Kurczę. Nie można było poczekać chwilę, tylko musiał się wrąbać. Brak paliwa. Nie mogę już nawet skręcać. <laughs> Dobra, a mogę tak siedzieć w środku i zrobić tankowanko? Ktoś się we mnie wrąba, no dlaczego nie? Proszę, firmowe, ta, wszystko. Moment, to moja firma. <gasps> To nie, to proszę nie wjeżdżać jednak. Dobra. O, a teraz auto ma napęd elektryczny. To fajnie. Ta cisza. Ta cisza po prostu. Tylko te ptaki. O. Wyładuj materiały. Akceptuj zadanie. Ale cisza. Ale silnik już się wyłączył. Co tu się dzieje? Ciężarówka mi się zapada pod ziemię. No już przestało, dobra. Nieważne. Okej, koparka, ładowarka, parking, tu jest parking. Proszę mnie tu kopareczkę. Mini ładowarka. Dobra, jest z odpowiednim narzędziem z przodu. I jedziemy. Tym razem są tylko 4, także troszeczkę krócej to będzie trwało. Dobra. Tak sobie to pochylimy. I bierę. Spacja. Chcę zobaczyć ten dom i ile potem gwoździ trzeba będzie przybić, żeby dach przymocować. Dobra, pole namiotowe, przychód. O, rusztowania jakieś się pojawiły, widzę.
Dobra. Spacja. I jedziemy po następne. 8 gwoździ trzeba <laughs> będzie wbić w ten budynek, żeby to wszystko się trzymało kupy. Bardzo fajnie. Ja jestem ciekawy, jakie to potem przychody będzie generowało w ogóle. Tak koło 1000 coś by wypadało, nie? Domki tamte takie malutkie altanki generują 7 stówek chyba, czy 8? Nie, 7 stówek jakoś. Jakoś tak by to było. A pole namiotowe, tak zwane, gdzie są kempingi, generuje 200 czy tam 300. Także to by mogło tak 1200, może coś byłoby w sumie fajnie. Dobra. Bierzemy i jeszcze zostanie tylko jedna, nie wiem, czy to paletą można, tam paczka, tak? Taka związana. Paczka desek jeszcze jedna zostanie. Dobra, i ostatnia. Zmysł budowlańca, kurczę, to jest coś, na razie nie działa chyba. A ogród z altanami 7 stówek przychodu. Dlatego mówię, tutaj by było fajnie jakby tak 1200, 1500, może nawet. Wydaje mi się, że może między 1200 a 1500 to będzie. Zobaczymy później. Dobra, zadanie wykonane. Okej. Trochę krzywo położyłem, ale kit tam. Okej, wysiadka. I tak. F, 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 F. No i to wszystko w temacie. <laughs> Trochę dziwnie tu w środku to wygląda, jak na mój gust, ale okej. Dobra. Aha, bo tu jest takie coś. Takie coś. Dobra. To jeszcze teraz dajcie mi tu gwoździarę. Mogę strzelać w ludzi, znaczy w deski. Ale gdzie ja mam? Może od środka? Czy... Aha, od środka, okej. Trzask, trzask, trzask. Nawet nie muszę w to celować, tylko tak mniej więcej gdzieś obok. I pod... Tak, stoi. A, dobra, pod kątem takim, okej. Ale jest. Stoi dom, stoi. Sfinalizuj. Proszę. Etap zakończony. No to wszystko w temacie. Ciekawe, czy stąd też trzeba będzie worki potem sprzątać. Twój poziom licencji wzrósł. Odblokowałeś dźwig gąsienicowy, betoniarka, nożyce, część koparki oraz nowy pracownik. Halo, dzwonią. No jakie to ładne jest, no. Szkoda, że za takim płociszczem, że tam się nie da nawet wejść. Jeszcze chcemy być najlepsi w dziedzinie demolki. Potrzebujemy kuli wyburzeniowej. Ktoś właśnie sprzedaje taki pojazd niedaleko naszego biura. Czyżby tutaj? No i co? Ale jest tu coś do zrobienia jeszcze, bo tak się świeci. 1000 za to tylko, no dobra.
Zarób i kup pojazd gąsienicowy z kulą. Dobra, tak czy siak to dzisiaj by było wszystko, ja sobie tylko to odstawiłem tak troszeczkę na bok. Ten pojazd kosztował ile? 20 tysięcy? No, także trochę tutaj trzeba będzie pozarabiać pieniądzów. Ewentualnie mogę gdzieś jeszcze kupić jakąś działkę czy coś, bo chyba jeszcze są takie miejsca na mapie i tam ogarnąć sobie coś, żeby po prostu pieniądze same przychodziły później. Także takie są plany na przyszłe odcinki. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i na razie. Lusterka sobie poobrywam, żeby było śmiesznie.